Usunięcie wybuchowego łuku, tryb hordy dokładnie teraz wszedł do gry, sekretne zmiany na mapie dowodzące na obecność bestii, nieustannie zmieniające się życie rodziny kamieni oraz, że tak to nazwę, pierwszy film na moim drugim kanale. To właśnie zmiany, które przyniosła aktualizacja dziewięć kropka dwadzieścia jeden, a więc hej wszystkim, z tej strony Jaju i w dzisiejszym materiale skupimy się na wcześniej wspomnianych zmianach. Jeżeli chcielibyście wygrać pakiet startowy, jak chociażby widoczna dwójka, to jedyne co musicie zrobić to szybciutko strzelić łapkę w górę, a także subika, no i oczywiście posiadać kod jajuuyt w sklepie i użyć go chociaż raz, ponieważ to tylko dzięki temu jestem w stanie coś organizować, bez tego ani rusz. Jeżeli natomiast chcielibyście pomóc mi ruszyć mój drugi kanał z miejsca, to koniecznie wbijajcie tam, aby zostawić subika z dzwoneczkiem, a także aby obejrzeć pierwszy film. Kolejny pojawi się już dzisiaj o czternastej piętnaście. Materiały będą się pojawiały prawie codziennie i mam nadzieję, że wspólnymi siłami, niczym towarzysze, zbudujemy kolejny silny kanał. Jeśli natomiast chcielibyście pojawić się na odcinku jak widoczna szóstka, to czym prędzej wbijajcie na Discorda i tam na specjalnym kanale wyślijcie screena zakupu czegokolwiek za pomocą kodu jajuuyt, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy. Zacznijmy od ciekawostki, którą podzieliło się z nami Epic Games. Dotyczy ona cyberpunkowego widma, istnego Chucka Norrisa obecnych czasów. On sam jest utożsamiany z kimś w rodzaju nadczłowieka. Mowa tutaj o Keanie Reevesie, który to wcielił się chociażby w rolę Neo czy Johnny'ego Wicka. Twórcy dali nam znać, że skórka żniwiarza nigdy nie była wzorowana na Johnem Wicku. Chcieli po prostu mieć swojego faceta w czerni w swojej własnej grze. Współpraca Keana i Epic Games rozpoczęła się ponoć śmieszną drogą. Zwykłego żartu. Po sezonie trzecim Fortnite'a tego słynnego aktora zaczęto nazywać Fortnite Guyem, czyli chłoptasiem z Forta. Nie wiedział, czym to jest, ani skąd się to wzięło, a więc postanowił zgłębić temat. Doszedł do wniosku, że żniwiarz wcale go nie przypomina, a więc współpracę trzeba rozpocząć na poważnie. Oczywiście za tym wszystkim stały pewnie firmy i masa kontraktów, ale musicie przyznać, że Reevesowi nie da się odmówić jego charyzmy i niesamowitości, a więc zakończmy te komplementowanie i przejdźmy do zmian po aktualizacji dziewięć kropka dwadzieścia jeden. Nowy Prop Hunt, czyli tryb Hide and Seek, nadchodzi do Fortnite. Widać, że twórcy czerpali z Minecrafta, a tak na poważnie to pewnie ten zamysł ma gdzieś swoje podłoże przy Garry's Modzie. A propos Minecrafta, mój serwer startuje już niedługo, a więc jeżeli chcielibyście do niego dołączyć przedwcześnie i zostać beta testerem i wspierającym, to polecam wam jego zakup na YouTubie, a tymczasem wracając do tematu. Podczas targów E trzy gracze mogli sobie pograć Prop Hunta, czyli swoistego Hide and Seeka. Jeżeli ktoś nie wie, na czym polega ów tryb, to już spieszę z wyjaśnieniami. Są dwie drużyny, szukający i chowający się. Szukający posiadają bronie pozwalające odkryć różne przedmioty, a także wykluczyć z gry hiderów, ponieważ ci drudzy mogą wcielić się w pulę dostępnych obiektów na mapie. Tak jak widzicie na filmie, w tym przypadku jest to flaming, ale zapewne będziemy mogli wcielić się także w skrzynkę, pojemnik z amunicją, oponę, słup i tak dalej, i tak dalej.
Masa atrakcji i zdecydowanie coś ciekawego. Cieszę się z takiego urozmaicenia, jednakże kolejna wiadomość bardzo mnie zasmuciła. Epic Games niestety usunął łuk Bum Bum z najwspanialszego dla mnie trybu, jakim jest niewątpliwie naparzanka. Uznali za niestosowne posiadanie broni, która jest w stanie ściągnąć na hita w trybie, w którym odradzamy się aby setką H P. Idąc tym tropem powinni wywalić również snajperki, R P G i inne takie, ale cóż, oberwało się mojej ulubionej broni. Nie należy się aż tak długo smucić, ponieważ do gry został dodany nowy tryb, który zapewne dostarczy nam kupę śmiechu i zabawy ze znajomymi. Jest nim bowiem Horde Rush, czyli zryw hordy, który według zapowiedzi zostanie uaktywniony właśnie dzisiaj, trzynastego czerwca. Jest to oficjalne stanowisko, ale pamiętajmy, że zawsze wszystko może się przesunąć o jeden dzień, chociaż jest to wątpliwe. Na czym polega ów tryb? Na mapie pojawiły się ponownie demony zła, znane nam jako biesy. Są to twory kostki, a sam tryb dzieli się na kilka różnych etapów. Wraz z towarzyszami będziemy musieli rozprawić się z demonami Kevina, aby w efekcie końcowym stawić czoła finalnemu bossowi, którym najpewniej będzie sam Król Burzy. Ciekawe, czy Epic Games postąpiło właściwie i wmieszali motyw kostki do nowej fabuły. Mam nadzieję, że tak i przypuszczam, że mnie nie zawiodą, chociaż wszystko wskazuje na to, że będzie to najzwyczajniejszy tryb bez żadnego pokrycia fabularnego, ale mam nadzieję, że jest to początek nowego kozackiego wątku. Samego gameplayu z przecieków wam nie będę pokazywał, ani dalej spoilerował. Odkryjecie sobie wszyscy wszystko na spokojnie i bez spoilerów. Na spokojnie natomiast nie można przejść obok zmian na mapie. Do takich zalicza się chociażby widoczny plakat. Czyżby to oznaczało, że pan Banan otrzyma nowy letni skin? Oby, ponieważ dla fanów tej skórki, jak i posiadaczy karnetu sezonu ósmego, będzie to nie lada gratka i na pewno coś bardzo ciekawego, jak i fajnego. Sprawa srogiego szczytu natomiast jest dalej głośna i nie widzi końca. Na mapie pojawiła się zmiana, która albo jest wtopą Epic Games, albo dowodem na to, że bestia już wyszła z wody i gdzieś się turla po mapie. Jest to wątpliwe, bo niby gdzie taki bydlak miałby się skryć i myślę, że jest to po prostu efekt opóźnionego zapłonu Epic Games. Prawdopodobnie jest to znak tego, którędy Katus sobie wszedł do wody. Mówię tak sobie i mówię, a wy nadal nie wiecie nawet, o co chodzi. Zaciekawieni, gdzie pojawił się nowy ślad obecności bestii? Tak? No to myk. Jak możecie zauważyć, już jesteśmy w grze, jesteśmy już na, dokładnie na Parzance, no i wylądowaliśmy na Butnym Brzegu. A czemu na Butnym Brzegu? Ponieważ to właśnie z nim wiąże się zmiana dotycząca bestii, jak możecie wiedzieć lub nie. Butny Brzeg w sezonie ósmym został przejęty przez plemię Ragnaroka, które początkowo zamieszkiwało tylko e, tą sobie ogromną górę. Jak dobrze widzicie, tutaj jest e, wioska, wioska na wzór mojej Minecraftowej z mojego serwera. No i oni po kolei w każdym tygodniu przejmowali sobie e, każdy z tych budyneczków za każdym patchem, aż do tego ostatniego.
W ostatnim patchu przejęli sobie te dwa budyneczki, no i niestety jeden z nich sobie uległ teraz zniszczeniu, jednakże zanim tam się udamy, to tylko wam pokażę, o co w ogóle chodzi z tym e, wikingowym e, wnętrzem, bo jak dobrze widzicie, mamy tutaj chociażby broń, broń, którą się posługiwało najprawdopodobniej e, plemię Ragnaroka po tej swoistej okupacji tej miejscówki, no bo nie ukrywajmy, po dobroci im zapewne nikt nie oddał tego butnego e, brzegu. I tak, tutaj mamy itemki jakieś chwilowe, żeby to tylko zebrać. Mamy tutaj na przykład słomkę. Jak widzicie, tutaj dachy i wszystko e, są przerobione właśnie e, na taki wikingowy styl. Nawet te łóżka mamy takie wikingowe, na których, Boże, jest tak twardo, że o Jezus. W ogóle te łóżka średniowieczne, one tak na obrazkach, filmach wy, wyglądają takie mięciutkie i w ogóle. Abyście na, na takim się położyli, to skolioza murowana w pięćdziesiąt minut leżenia na czymś takim. E, tutaj mamy tylko skrzyneczkę, a więc pozwólcie, że sobie wezmę, aby jej oczywiście tutaj nie ominąć, ponieważ jest ona e, ważnym aspektem tutaj u mnie. Także już tutaj sobie oniszczę. Tam jeszcze gdzieś widziałem kewlarka, o, lepsza pompa i widzicie, gdybym tego nie otworzył, to nie miałbym e, zwyczajnie e, lepszej pompy. Także tutaj idziemy. Tutaj był jeszcze duży kewlar, także tego dużego kewika wy sobie wypijemy. Proszę mnie tutaj przepuścić. Tam jest jeszcze jedna skrzyneczka do otwarcia, także już sobie podnosimy lotnie, które swoją drogą nie mają tekstury. Czyżby kolejny bug Epic Games? Napiszcie, jeżeli wy także nie macie tekstury lotni, bo z tego co widzę, tylko to nie ma tekstury u mnie. Dobrze, czy ja coś powinienem wziąć? Ja powinienem wziąć to. No i teraz już zmierzamy sobie na spokojnie do tego ostatniego obiektu, który chciałbym wam pokazać. Pozwólcie, że wejdziemy sobie frontalnie. Wejdziemy sobie frontalnie, to będzie na pewno o wiele lepsze. Także tutaj sobie się wbijamy na chatę. Mówimy dzień dobry. No i jak dobrze widzicie, cała chatka, cały tutaj patrol, e, e, tfu, Ragnaroka, chciałem powiedzieć, e, Lodowego Króla. E, cały tutaj patrol, cała ta jego baszta została zniszczona, bo coś tutaj sobie tepło. Wejdźmy na chwilę na górę, moi kochani, bo ja chciałbym to zobaczyć tak mniej więcej e, z lotu ptaka. Wydawało mi się tak, że jak podchodziłem, to że taki ślad był z tej ziemi wyryty, ale chyba nie. A nie, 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 czekajcie, czekajcie. Tutaj mamy takie wgłębienie, widzicie? Takie wgłębienie, tutaj tak jakby takie pazurki, coś w ten deseń, myślę. A więc myślę, że to jest bardzo prawdopodobne, że tutaj sobie bestia po prostu e, przeszła. I najprawdopodobniej jest to taki, taka wtopa delikatna Epic Games, ponieważ ta zmiana według mnie powinna się pojawić w poprzednim patchu, aby nam pokazać, którędy bestia e, mniej więcej szła, aczkolwiek czemu nie mogła się wynurzyć na chwilę, sobie tutaj usiąść i wejść z powrotem, bo jeżeli miałaby znowu wyjść na ląd, to gdzie ona mogłaby się podzieć? Byśmy ją na pewno widzieli na mapie. Myślę, że to nie zostało tak rozwiązane. No i myślę po prostu, że Epic Games e, jakby przygotowało się na to, ażeby po prostu tutaj wstawić zmianę, która powinna być w poprzednim już to e, patchu. Mam nadzieję, że takie jest te, tego wytłumaczenie, a nie te drugie nielogiczne e, i myślę, że to będzie ba- coś bardzo fajnego. Kolejną zmianą na mapie e, jest oczywiście rodzina Państwa Skał. No i to byłoby e, na tyle z tego patcha. Rodzina Państwa Skał znajduje się oczywiście e, w tych rejonach, dokładnie tutaj, a ich syn znajduje się w okolicach samotnego schroniska, natomiast ich pies znajduje się w okolicach dżungli. Teraz dokładnie widzicie ich e, obrazki, jak to się miewają. Pies zaznacza teren, jak możecie zauważyć, e, natomiast rodzina pieli grządki, a syn zmierza no, w siną dal, nie wiem, bo zbuntował się rodzicom i gdzieś sobie idzie, no bo szko szko szkoły, szkoły dla skałek tutaj żadnej nie widziałem na mapie, także wątpliwie co on takiego może robić, także wielkie dzięki za oglądanie, pamiętajcie, sub na obu kanałach, łapeczka w górę, no i oczywiście kod jajuuyt w sklepie, bardzo mi to pomaga, nawet nie wiecie jak dzięki temu mogłem odpalić drugi kanał, dzięki temu mam dla was na konkursy, dzięki temu mogłem odpalić nawet serwer z Minecrafta, także wielkie dzięki wszystkim wspierającym, ponieważ jesteście naprawdę wspaniałymi, dobroczynnymi ludźmi, a ja tymczasem życzę wam wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i cześć!